That's good enough. Very good.
Bardzo dobrze.
So, as usual, I've been busy traveling around the world, at this time to Indonesia, giving lots and lots and lots of talks, thousands and thousands and thousands of people, and having photographs taken and all this sort of other stuff which you have to put up with as a monk.
Cóż, jak zwykle jestem zajęty podróżowaniem po świecie. Tym razem byłem w Indonezji, gdzie prowadziłem wiele, wiele wykładów dla tysięcy ludzi. Robili mi zdjęcia, co jako mnich muszę znosić.
<coughs> I've been telling people that uh, I did read in the great Buddhist monument, Borobudur, in central Java.
Ale powiedziałem im, że czuję się jak świątynia Borobudur na środkowej Jawie.
Uh, it's being destroyed, it's decaying because the stone is uh, uh, interacting, or rather the, the flashlights from the many camera shots are interacting with the chemistry of the stone, and the stone is sort of degrading because of too many uh, flash photographs.
Ona niszczeje, bo kamień, z którego jest zbudowana, wchodzi w interakcję z fleszami. Czy raczej lampy błyskowe z aparatów wpływają na skład chemiczny kamienia, a ten pod ich wpływem ulega zniszczeniu.
And it's the same with me. I am decaying because too many flash photographs.
Podobnie jest ze mną. Za dużo zdjęć sprawia, że zaczynam się sypać.
But no. Now, one of the talks I gave last on Thursday night, Wednesday night in Singapore, and also gave one somewhere in uh, one of the islands in Indonesia.
Dzisiaj będzie wykład podobny do tego, który w zeszłą środę wygłosiłem w Singapurze, a także na jednej z wysp Indonezji.
It was a talk I'm going to give this evening. It's just how that we can not just use Buddhism as a philosophy, but how we can uh, use these teachings to actually to change our own lives and the lives of others.
Powiem wam, jak możemy posłużyć się buddyzmem, żeby zmienić nie tylko nasze życie, ale też życie innych.
The talk I was giving in Singapore was why relationships go wrong.
Mowa, którą wygłosiłem w Singapurze, była o tym, dlaczego relacje się nie udają.
And it's not just relationships with other people, it's relationships with yourself.
I nie chodzi tylko o relacje z innymi ludźmi, ale też z samym sobą.
And the aspect which I really focus on is the aspect in Buddhism, it's part of the Eightfold Path called right speech.
Kwestia, na której chciałbym się skupić, nazywa się w buddyzmie właściwą mową.
Because we're really unskillful with the way we talk to each other.
Właściwą dlatego, że zwykle rozmawiamy ze sobą nieumiejętnie.
And that was emphasized when this morning I read an article uh, which somebody showed me about the fact there was a leadership spill in Australia yesterday.
Dzisiaj rano czytałem artykuł, który ktoś mi pokazał. Dotyczył podziału przywództwa w Australii.
And an article from The Guardian in England said they can't believe why in Australia they want to get rid of a government which had, they said, twenty-one years of um, economic um, progress, of growth.
To był artykuł z angielskiego wydania The Guardian. Jego autorzy dziwili się, że w Australii chcą się pozbyć rządu, który przez dwadzieścia jeden lat wspierał wzrost ekonomiczny.
And you know, when in Europe there's high unemployment, recessions, banks can't pay their bills and stuff like that.
Nikt w Europie nie może w to uwierzyć.
And so the article was actually called Whinging Australians <laughs> instead of Whinging Pots.
Artykuł nosił tytuł Narzekający Australijczycy zamiast Narzekający Angole.
And it's that which really caught my attention, whinging.
Przykuło to moją uwagę.
And that's really so true.
Narzekający to takie prawdziwe.
We have my years of staying in Australia, over thirty years, almost thirty, yeah, almost thirty years now.
Mieszkam w Australii od prawie trzydziestu lat.
You see that, that sometimes the lack of positivity, which I saw when I first came out here, is being replaced by this negativity reflected in the way we speak to ourselves, uh, to each other, to the people, you know, who once we respected.
I wiecie co? Widzę, że czasem brak dobrego nastawienia znajduje ujście w negatywnym mówieniu. Do siebie samych, do innych, do tych, których kiedyś szanowaliśmy.
The speech becomes so negative.
Mowa staje się negatywna.